Do Hua Hin dotarłem około 2 w nocy, dlatego pierwszy sensowny widok jest o poranku z okna hotelowego. Hua Hin to duże miasto z dostępem do morza, dlatego spokojnie możesz się tutaj swobodnie zrelaksować. Oczywiście życie nocne również tutaj istnieje, ale nie jest ono aż tak bogate jak w Bangkoku. Trafiłem tutaj również na nietypowy parking przeznaczony tylko dla motorów. Będąc w Hua Hin po prostu musisz odwiedzić te jaskinie. Znajdują się one nieco poza miastem, ale zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Odwiedzając kolejne jaskinie, wodospady i tak dalej, było naprawdę bardzo, bardzo ciężko przebić to niesamowite miejsce. Po drodze możesz spotkać małpy kryjące się gdzieś tam w lesie. Trasa, którą musisz pokonać, nie jest nadzwyczaj wymagająca, za to widoki są naprawdę różnorodne. Scena, którą po prostu musiałem nagrać, bo zrobiła na mnie niesamowite wrażenie, to para, która pomimo siwych włosów na głowie wciąż jest w sile wieku i wzajemnie się wspierając pokonuje całą tą trasę, aby dotrzeć do celu. No i jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, jak to jest naprawdę niesamowicie. Dam sobie rękę, no może nie rękę uciąć, paznokcie uciąć, że z pewnością była tu kręcona nie jedna scena do jakiegoś kosmicznego filmu. Wszystkie jaskinie rozświetla słońce, które wpada przez górne szczeliny. Na środku znajduje się niewielka świątynia, z którą związana jest pewna legenda. Jednak niech ona pozostanie tajemnicą, którą możecie odkryć osobiście, odwiedzając to miejsce. Wracając stopem, wjechaliśmy na targowisko, w którym można było spróbować różnych przysmaków, między innymi
Przekąska, takie ciasto, w środku jest żółtko jajka. Lekko słodkie, smaczne.
Tak wyglądają imprezy w Hua Hin. Przypomina to zdecydowanie bardziej festyn miejski niż imprezę studencką, ale jedzenie jest wyśmienite. Okej, udało mi się już zwiedzić chyba największą atrakcję w tym mieście, czyli jaskinie, które znajdują się o dziwo spory kawał od tego miasta, jakieś 50 km. No i te jaskinie naprawdę robią wrażenie, zdecydowanie warto się tam wybrać. Chociaż z dojazdem może być problem, no ale taksówka nie jest droga. Tam z 50 zł kosztował dojazd w jedną stronę, w drugą wróciłem stopem, także
Udało się jeszcze trochę przeoszczędzić. Także na dzisiaj i pozostałe dni zostają atrakcje mniej topowe, ale mam nadzieję, że również atrakcyjne. Między innymi dawny Pałac Królewski, o ile dobrze sprawdziłem. Morze, piasek, plaże, więcej piasku, więcej morza. <laughs> Nie no, będzie kilka świątyń i kilka ciekawych miejsc. Chociaż z tego, co rozmawiałem tutaj też z ludźmi, którzy również tu przyjechali z Pattaya. Jest to miejscowość nadmorska również, tylko po drugiej stronie tej Zatoki Tajlandzkiej, tak najprościej mówiąc, nie? Jeżeli tak idzie powiedzmy ten łuk, to był Hua Hin, tu Bangkok, to będzie Pattaya. Czy tam kamera mogła to w sumie odwrócić. Dobra. No więc pytam tych ludzi, czemu przyjeżdżają, no bo to trochę tak jakby ktoś z Gdańska jechał do Kołobrzegu na wakacje, no ale mówią, że odpocząć. Bo Pattaya podobno jest miejscem bardzo imprezowym, a tutaj jest raczej relaks. No także zobaczymy, co to jeszcze da się ciekawego zrobić. Pierwszy zaplanowany przystanek na dziś to doładowanie karty SIM, żeby mieć internet. A kolejny to będzie dzienny rynek. Day Market, chyba tak się to nazywa. Więc internet udało się załatwić. O, musiałem pomóc aż trzy dziewczyny za kasą. Zastanawiały się, jak to załatwić i jak odpowiedzieć na moje pytania a propos tego doładowania, czyli co znajduje się w pakiecie. No i dowiedziałem się, że internet jest no limit 20 MB, after 20 MB, no internet. <laughs>
Na dziennym targowisku można kupić naprawdę wiele rzeczy. Przypomina on zdecydowanie bardziej takie targi, które są również u nas w Polsce. Przeważają tu warzywa, owoce, różnego rodzaju ryby, owoce morza, a także innego rodzaju mięsa. Oczywiście dostępne są tu również ubrania i inne akcesoria.
No to ciekawie, okazało się, że jedna z głównych atrakcji tutaj w Hua Hin, pałac, jakiś znany, nie jest do zwiedzania. Jest po prostu na mapie, że jest taki pałac, można sobie przejść obok, ale na płocie jest wszędzie napisane, że to jest jakby no teren chroniony i tak dalej i nie wchodzić. I co jakieś 100 metrów jest budka, w której pilnuje tego żołnierz z konkretną giwerą. Zapytałem się jednego, drugiego w sumie, jak się wchodzi. Drugi, że mam gdzieś tu skręcić. Drugi powiedział, że to jest nie do zwiedzania w ogóle. Więc no trudno.
Po pewnym czasie dotarłem do świątyni. Okolica wyglądała naprawdę pięknie. Staw, a na środku świątynia. W tle widać było góry. Niestety okazało się, że świątynia nie jest dziś do zwiedzania.
No to ale mnie kierowca tuktuka wrobił. <laughs> Już miałem zamówić Bolta, ale on się pojawił. No dobra, no to jedźmy. Jedziemy. Nie dość, że gubi drogę, nie jedzie tak jak ja mu pokazuję według mapy. Potem pyta jakichś ludzi, jak tam dojechać, bo on nie wie. Wziął w końcu jakiś telefon, uruchomił mapę. Dużo razy skręcił, nie tak jak mapa kazała. Aż w końcu stwierdził, że on dalej nie może jechać, bo to jest za duża górka i on pod tą górę nie jest w stanie podjechać. I muszę sobie dalej już iść pieszo. Ja mam 30 minut teraz spacerku. <laughs> Tak jak całą drogę nic po angielsku nie umiał, nawet left, right nic, to nagle 200 baht. Perfekcyjnie. <laughs> Więc mówię, że nie. Powiedziałem mu na wejściu 100, bo aplikacja Bolta chciała 100 albo mniej. Więc nie będę mu na pewno płacił więcej za to jeszcze, żeby mnie nie podwiózł bezpośrednio do hotelu. On, okej, 150. Mówię, nie, maksimum 100 i tak mnie nie odwiozłeś do chaty. No dobra, dobra, dobra.
Podsumowując, Hua Hin moim zdaniem to świetne miejsce na wakacje z rodziną i dziećmi. Doskonałe miejsce do relaksu, jednak jeżeli chcesz tutaj przyjechać i coś konkretnego zobaczyć, to zaplanuj tutaj tylko 2 dni. Zdecydowanie wystarczy, aby zobaczyć najważniejsze atrakcje, przede wszystkim te cudowne jaskinie.